Nie wiem, bo jem ze słodkim pomidorem.
Okej. Złoty?
Jestem tu, jestem tu. No bo to jest bresaola, dlatego może.
To gorzej.
Moi drodzy, witajcie w tym nowym odcinku, w nowej restauracji, kolejny dzień w Bari.
Moi drodzy, dzień doberek, jesteśmy. Tak, jesteśmy pod murami obronnymi, jesteśmy w Bari, w piwnicy, restauracja Armonia. I będziemy tutaj degustować włoskie specjały.
Zaczynamy od <clears throat> bresaoli.
Carpaccio z bresaoli.
To się nazywa bresaola di Carpaccio, czy jakoś tak?
No, z bresaoli carpaccio. Bresaola generalnie no, jest gorszą troszeczkę wersją polędwicy, więc może być rzeczywiście problem z jedzeniem tego. Zaraz zobaczymy.
Zobaczmy.
Ale dziwny smak.
Grubo pokrojona.
Inny smak, tak.
Kwaskowa jakaś.
No właśnie inny smak.
Jakby zepsuta.
Lepiej nie, bo ona jest surowa.
No właśnie.
Znaczy nie jest zła, ale uważam, że na polędwicy jest lepsza.
Nie.
Pokaż to, no właśnie.
Jeszcze jedną rzecz. To dla Matiego akurat jest.
Ale słuchajcie, bo to jest bardzo fajna pasta. Pasta z pistacjami, z tą, nie buratą, ze stracciatellą.
Z stracciatellą.
I co tu jeszcze było?
I no i jeszcze na wierzchu masz, widzę, suszone pomidory, pewnie te stąd. Całość jest w białym sosie jakimś. Trochę oliwy jest i widzę, są małe krewetki.
A, tak, miały być kreweteczki jeszcze. Sos krewetkowy, taki z małych krewetek. Dobrze zrobiony makaron, sos śmietanowy, ale przebija się pistacja. Powiem tak, to jest podobny sos i w ogóle to danie jadłam kiedyś na pizzy w naszej pizzerii Rosmarino.
Rosmarino.
Tam mają taką pizzę, wariację na temat pizzy właśnie na bianco sosie. Do tego są pistacje, z tym, że tam jest jeszcze mortadela dodana, a tutaj mamy krewetki, więc troszeczkę inny smak. Ja powiem tak, bresaola dobra, natomiast ja wolę naszą Piccola Strada, nasze carpaccio, wołowe. Tam mają wołowinę, która jest macerowana, dojrzewająca, a dodatkowo marynowana ileś dni w pesto leży. Moim zdaniem tamto carpaccio mi bardziej smakowało. Ja wiem, że to jest coś innego, no bo to jest na bresaoli, więc nie możemy troszeczkę tego porównać, ale wydaje mi się, że tamta była lepsza. Trochę mi ten kwaśny smak nie odpowiada. Nie wiem czemu.
A czemu jest taki kwaśny?
Nie wiem, może czymś polali. Miejmy nadzieję, że cytryną polali.
Okej.
Spróbuj jeszcze bruschetty, no bo to też twoje danie. Nie, ja czekam na moją pizzę.
Częstuj się, śmiało. Widzę, że są bardzo grubo pokrojone kromki.
Znowu coś grubo pokrojone.
Wezmę może tą tutaj, bo ona jest bardzo spalona.
Oj, bardzo, no.
Ja lubię taką spaloną.
To jest 4 bruschetty z tym samym. Małe pomidorki i taka lekko zwiędnięta rukola.
Ciepłe.
Ciepłe, a to dobrze.
Śmiesznie, bo to w ogóle nie jest niczym polane.
Oliwę masz tutaj, możesz sobie polać.
No właśnie, chyba trzeba będzie zrobić.
Pani dała. We Włoszech, słuchajcie, te oliwy, które dają, to są rewelacyjne.
Chyba tak zrobię.
Byliśmy w jednej z restauracji, wtedy nie nagrywaliśmy niestety, ale byliśmy w takiej rybiarni, gdzie pan nam dał taką wysoce
Gorzką.
gorzką oliwę. Pamiętajcie, że im bardziej gorzka oliwa, tym bardziej zdrowa.
Ma więcej tych przeciwutleniaczy. Ciekawa jaka ta będzie. Czy ona też będzie taka z wysokiej półki, czy...
Chodzi ci, że jest bardzo gorzka?
Tak?
Nie wiem, bo jem ze słodkim pomidorem.
Okej.
Delikatnie gorzkawa.
Okay. Słuchajcie, najśmieszniejsze.
O nie, jednak jest gorzka.
Gorzka? Fajnie, że, bo to można sobie połączyć, wiecie, tą wędlinę można sobie spokojnie na to położyć i też sobie jeść to razem.
Dlatego zamówiłem te dwie rzeczy.
No, to jest fajny pomysł. A jak te pomidory, bo one tak ciekawie wyglądają, one są słodkie?
Te są mniej słodkie, te są bardzo słodkie.
Mhm.
Do tego są bardziej słodkie pomidory dane.
Ale pyszne są te pomidory. Znaczy te są dużo lepsze niż tamte, rzeczywiście.
Tak.
Ciekawie wygląda, ciekawie.
To jest niczym morze sosu pomidorowego.
Oj tak, i to jest właśnie najlepsze w marynarze. <laughs> Ojejku, ona jak rzeczywiście jak jakiś podpłomyk jest.
Dobry podpłomyk.
Moim zdaniem to nie jest ciasto pizzowe, ale no pewnie jest, tylko że... Ale sos jest fantastyczny, znowu.
To jest tych słodkich pomidorów z tego.
O Jezus. I do tego jest oliwa polana. Czosnku mi tu brakuje, bo zwykle na marynarze jest też czosnek. Ja Michelle lubię czosnek, no. Ale fajnie, cieniutkie ciasto. Bardzo to jest dobre, chrupiące. 5,50 kosztuje was ta... <laughs> Leję tej oliwy.
Za darmo to biorę.
Kosztuje was ta pizza, więc ja zdecydowanie polecam. Nie wiem dlaczego, ale u nas bardzo rzadko można marinarę zjeść taką dobrą. Może dlatego, że to jest kwestia sosu i pomidorów.
I moi drodzy, wyszliśmy już z knajpki. Knajpka tutaj macie to wszystko mniej więcej możecie zobaczyć. No nie będę wam tego przybliżał niczego. Przyjdźcie sami, zobaczcie, jak to wygląda. Myśmy dzisiaj testowali pizzę. Nie, to wczoraj testowaliśmy, to przedtem testowaliśmy, to też nie jedliśmy teraz. Dobra, no nic z tych zdjęć nie jedliśmy tutaj, ale przetestowaliśmy.
Włoskie specjały testować.
Włoskie specjały są tutaj bardzo dobre. Słuchajcie, przewrotnie zaczęliśmy ten odcinek od kolacji, a skończymy na śniadaniu.
Tak. Zapraszamy teraz na śniadanie. Co tu się jada na śniadanie? Zaraz zobaczycie.
Moi drodzy, teraz przechadzamy się jeszcze wieczorową porą po starówce Bari. Jak widzicie, całkiem przyjemnie to wygląda. Moi drodzy, jesteśmy w takim okresie, że nie ma jeszcze turystów, dlatego bardzo fajnie się chodzi po tych uliczkach. Szkoda tylko, że takie puste są te. O, jakaś impreza. Idziemy zobaczyć, co to za impreza. Potężne auto tutaj zawraca.
Moi drodzy, wiemy już, co to jest. To jest, moi drodzy, święto świętego Józefa. Tutaj bezpośrednio przed nami jest wejście do kościoła świętego Józefa i to jest chyba jakiś odpust. Dzisiaj mamy święto świętego Józefa. Nad nami na górze właśnie sztuczne ognie, o już przestali akurat. I oni tutaj będą teraz tylko wprowadzać tą figurkę do kościoła.
Jeśli chodzi o, no i co? Zapomniałam słowa. Focaccie, o właśnie. I tutaj pan właśnie przyniósł focaccię. Focaccia jest bianca albo con pomodoro. Dwa rodzaje.
Tak, dwa właśnie.
Widziałeś?
Widziałem, przyniósł, pokazałem.
Przyniósł pan? No szkoda, że jestem taka obżarta, bo bym chętnie spróbowała.
No, czekaj, bo coś tu jedzie w tej wąskiej uliczce, to...
A to jest podobno jedna z trzech najlepszych piekarni, jeśli chodzi o focaccię.
Uważaj.
Śmiesznie, bo oni tutaj kupują sobie na przykład na wieczór tą focaccię i mają ją na śniadanie. I nie wiem teraz, czy oni ją po prostu podgrzewają i jedzą podgrzaną, czy oni ją jedzą na zimno.
No pani brała tam tylko kawałki w ogóle, wiesz, ona nie brała całych.
Tak, bo można ćwiartki brać.
Ona brała chyba ćwiartkę takiej i ćwiartkę takiej.
No, można ćwiartki brać. To może na kolację, może na kolację.
I to nie wiem, czy to były świeże z pieca, bo on tam czekaliśmy długo, aż on przyniesie ją.
Właśnie, ciekawe, czy cieplutka była.
No.
A bianka to może ta była ta z ziemniakami?
Z oliwkami.
A z oliwkami.
Z oliwkami.
Okej. No to dobrze, to Paweł wam pokazał. Fajnie, że się załapaliśmy jeszcze na to, żeby wam to pokazać. No my ciągle jemy codziennie rano te focaccie, aczkolwiek ciągle nie trafiliśmy na te niby najlepsze i tak są bardzo dobre.
Focaccie. Pyszne. No, są bardzo dobre.
<laughs> No, polecamy jakby co.
I moi drodzy, no tak wygląda właśnie starówka nocą. Jak widzicie, przepięknie oświetlona. Tu mamy katedrę, nie jest to katedra Mikołaja, to jest jakaś inna.
Moi mili, tak jak zapowiadaliśmy, teraz pora na śniadanko. Kolacja była, teraz czas na śniadanko. Pawełciu Złoty?
Jestem tu, jestem tu.
Dzień dobry, co, powiedz mi, co będziemy jedli, co się tutaj jada?
Będziemy jedli focaccię z pomidorami i z tego co widzę oliwkami, zalaną też oliwą. Byliśmy w takiej małej Piekarence, nazwijmy to.
Oni to raczej jedzą na... O, no.
Teraz pewnie widzicie na ujęciach, jak wygląda. To jest taka mała piekarenka, gdzie można kupić sobie świeże bułki, świeże różne takie bułki, takie zwykłe, bułki nadziewane czy to karczochem, czy jakąś szynką.
A pancerotto też mieli?
Pancerotto są te pierożki, tak?
Tak, te pierożki.
Nie, ale te bułki, one były takie małe i to wyglądało jak pancerotto.
Dobrze, więc wracając do focacci. My wzięliśmy sobie focaccię barese, tutaj się ją je najczęściej. To jest focaccia z pomidorami, z oliwkami i z oliwą z oliwek. I to jest ta najsmaczniejsza podobno, jaką oni tutaj na co dzień jedzą. Zobacz sobie, bo ja chcę też pokazać, znaczy oni tego nie jedzą raczej na pierwsze śniadanie, raczej to jedzą 11, 12, potem może nawet po południu jako przekąskę. To nie jest ich typowe śniadanie, dlatego mamy tutaj problemy czasami, żeby na śniadanie właśnie kupić focaccię. Nie wszędzie ona od rana występuje.
Zazwyczaj kupowaliśmy w innym miejscu. Teraz zapewne oglądacie fragmenty tego.
A co, dzisiaj tam nie było, czy chciałeś po prostu gdzie indziej?
Nie, poszliśmy gdzieś indziej, żeby zobaczyć gdzieś indziej.
No i co, jak ta smakuje?
Tam, tutaj, gdzie teraz widzicie, są focaccie oprócz tej zwykłej tej bareze, w tym również jakieś focaccie z samymi oliwkami, focaccie z ziemniakami na wierzchu. I te tutaj dostawaliśmy zazwyczaj zimne. Natomiast tą, co przynieśliśmy z tej piekarenki małej, o której mówiliśmy, jest ciepła na ciepło jest podana.
To jest ciepła. Tak. A ja mam takie klasyczne włoskie śniadanie, czyli cornetto con crema e amarena, czyli z kremem waniliowym, takim a la patissier oraz takim marmoladą, dżemem z wiśni. No i oni to właśnie takie śniadanie jedzą. Rogalik plus kawusia. Dzisiaj kawusia też taka jakaś, słuchajcie, chodzimy tam codziennie do tego baru Viola. Zawsze była bardzo ładnie ubita śmietana, ubite mleko. Fajne, chrupiące, świeże, jeszcze cieplutkie rogale. Dzisiaj mam zimnego rogala i kawę bez pianki.
Tam, co dzisiaj jemy, jest w takim troszeczkę grubszym cieście. Jedliśmy w pierwszym dniu pobytu tutaj taką na całkiem cienkim, bardzo przypieczoną. Mi ta spalona bardziej smakowała niż ta.
No, my na mnie z Matim.
<laughs> Może dlatego, że ja lubię.
Pawełek lubi te węgle jeść.
Wungiel jest najlepszy.
No dobrze, no to co? My popróbowaliśmy, znaczy ja jeszcze nie popróbowałam, bo muszę trzymać kamerę, w związku z tym będę się już z wami żegnać. Dziękujemy za dzisiaj, mam nadzieję, że...
Jeszcze za chwilę pójdziemy nad morze i pokażemy wam, co rano tutaj można kupić i zjeść na surowo.
A, tak? A, bo jeszcze w porcie będziemy, no to dobrze, to zapraszam.
Idziemy do portu zaraz. Moi drodzy, jesteśmy już na nabrzeżu. Zobaczcie, tutaj wszystko są rybacy, którzy wrócili z połowów ryb. Widzę, że tam jest już dosyć późno, bo jest po 10 i oni mogą już pewnie się zaczęli zbierać. Ale ogólnie tutaj na tych stołach można kupić świeże ryby prosto z połowu. Ja idę tam dalej, bo tam dalej chyba jeszcze są jakieś.
O, tutaj mamy jeszcze jakieś świeże rybki. Takie malutkie jakieś. Nie wiem, czy tam z drugiej strony portu chyba nic nie ma. Tutaj mamy coś jeszcze. Takie malutkie ośmiornice. No i tutaj można sobie takie świeże rzeczy właśnie kupić, słuchajcie. Jest już późno, dlatego gdybyśmy przyszli tutaj jakieś godzinę, 2 godziny wcześniej, to na pewno byłoby o wiele więcej tego. W tej chwili już jest mało, ale jak widzicie można w tych, rozumiem, że w tych <laughs> takich, co oni mieszają, to tam są ośmiornice same. Tam są ośmiornice, nie wiem czemu jest taka zasada, że te ośmiornice trzeba tak miętosić. Mi się wydaje, że już ci rybacy, którzy tutaj siedzą, oni już skończyli połów, już sprzedali, co mieli sprzedać i teraz sobie popijają piwko. Takie przynajmniej jest moja opinia, ale trudno to sprawdzić. Moi drodzy, no i kończymy ten odcinek z Bari.
Ja tylko tak dopowiem, że takie 2-3 dni w Bari to wam spokojnie wystarczy. To jest to takie miasto na city break, prawda?
City break, tak, city break. I słuchajcie, i natomiast jak chcecie zobaczyć ten targ, no to rybny i spróbować nawet coś na żywo, zjeść tam, znaczy na świeżo, to musicie jednak przyjść szybciej. Myśmy byli, tak jak widzieliście, tam po 10, to już były pustki.
A, czyli jednak nie, no.
To już były pustki.
To trzeba być u 7, 8 rano pewnie, jak oni z tego połowu wracają, nie?
Więc trzeba być szybciej. Tak, a mi się tak rano nie chce wstawać, żeby zobaczyć, jak ryby są.
No, ale uwierzcie mi, że jest taka możliwość tam zjedzenia tych wszystkich wspaniałości.
Tak jest. Dobra, to dzięki za ten odcinek. Słuchajcie, my udajemy się kręcić już następny odcinek i za chwilę zobaczymy się w następnym.
Tak. I koniecznie przyjdźcie, do następnego sobie przejdźcie, bo będą kolejne fajne włoskie rzeczy. Zapraszam.
I miasta na razie, pa!
O, jak fajnie.
O, jak fajnie, zaraz zobaczycie.
<laughs>